Kurde no. A, wyciszony byłem, a mówiłem, kiedy wraca komentary i jacy będą pierwsi goście i w ogóle kogo będę komentować. Kurde, wyciszyłem, ale dobra, jak się wyciszyłem, to, to już nieważne. Ja nazywam się Gabor, Gabor, witam was w quizie, tak, w quizie, w potężnym quizie. W poprzednim, poprzednim quizem był quiz o Jakubałkę, jeszcze w poprzednim był quiz o Robloxie, który bardzo, ale to bardzo wam się spodobał. Poprosiłem Kalafiora, aby zrobił kontynuację tego, wiem, co robi kontynuację tego. Jest to ciągle quiz w tematyce Robloxa. Poprzedni był około, około, jakby około wiedzy w Robloxie, a teraz jest po prostu, czy przetrwasz rundę jako klasa D w R Breachu, czyli jakoby test moich umiejętności, moich decyzji, jakie bym podjął. Więc jedziemy. Ja nazywam się Gabor, link do quizu w opisie. Zostawcie łapkę w górę i suba. Jedziemy. Czy przetrwasz rundę jako klasa D w R Breachu? Zrespiło cię klasą D, co robisz? Co ja bym zrobił, jakbym, jakby zrespiło mnie klasą D? Po prostu idę ze wszystkimi, szykuję się do sprintu, by zdążyć przed nimi zdobyć kartę, czekam. No ja bym tak zrobił, ja bym tak zrobił. Ja zawsze staram się na początku przysprintować, żeby zdobyć tą kartę, zresztą w S L robię to samo. E, zdobyłeś kartę poziomu drugiego. Gdzie idziesz teraz? Hmm, to, to już się zaczyna problem, bo średnio znam mapę i średnio wiem, gdzie się powinno iść. Do S C P dziewięćset czternaście, do windy, tej obok ulepszarki, nie wiem jak się nazywa to miejsce, gdzie ona prowadzi, biegnę w stronę Heavy. Ja, jeżeli, ja osobiście będę z wami szczery, ja nie umiem używać ulepszarki w R Breachu, więc pewnie bym poszedł do tej windy. Eee, jest to, jest to ciągle dobra odpowiedź. Jeszcze nie umarłem, w każdym razie no macie fun, fa-, fun fact, fun fact, nie umiem używać ulepszarki w Robloxie, więc, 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 więc bym pobiegł do windy. Zresztą już tak chyba robiłem na nie jednym ze streamów. Wyszedłeś z windy i jesteś obok S C P sto siedemdziesiąt osiem. Co teraz? Czekajcie, sto siedemdziesiąt osiem? Który to był S C P sto siedemdziesiąt osiem? A, to ten, dobra, to te okulary jak coś. Mm, wyszedłeś z windy i jesteś obok, jesteś obok S C P sto siedemdziesiąt osiem. Co teraz? Biegnę w lewo, skręcam w prawo, wchodzę do losowych drzwi, biegnę w lewo i prosto. Czekajcie, jeżeli wchodzę tam... Tak ja mam biec w lewo. Czekaj, to o którą windę chodzi? Tej ulepszarki. No tak, no to... To jest ta winda. To ja nie wiem, jak tam można biec w lewo. Może tam jest, nie wiem, biegnę w lewo, skręcam w prawo i wchodzę do losowych drzwi. Biegnę w lewo i prosto, nie wiem, dam to. A, umarłem. Pobiegłeś prosto i wpadłeś w oddział M T F-ów, nie fart. No. Umarłem, koniec, ko-, koniec odcinka, cześć. Nie, no zgrywam się z was tak naprawdę. Yy, da się tu restart? Tak, spróbuj ponownie. O Jezu, ale to wszystko od początku. Szykuję się do sprintu, winda. Dobra, to chodźmy tak naprawdę w lewo, w prawo i wchodzę do losowych drzwi. Okej, <laughs> no S byku. Znalazłeś kartę poziomu trzeciego i granat zapalający. Jest tylko jeden problem. Słyszysz dziwny dźwięk, taki jakby chrząkanie, krzyki, warknięcia. To S C P sześćset dziesięć! Co teraz?
Teraz biorę młotek i ubijam mielone. <laughs> Przepraszam. Biegnę do Heavy, sprawdzam dokładnie, czy jest gdzieś za ścianą, czy przede mną. Idę jak najdalej od tego dźwięku, nasłuchując, czy jest niedaleko. Hmm. Karta num- poziomu trzeciego. Nie wiem, do czego ona upoważnia, aczkolwiek jeżeli bym słyszał takie chrząkanie, nie miałbym jakoby face to face spotkania z tym S C P-kiem, to raczej, raczej bym chciał jak najdalej uciec od tego S C P ka. To też sprawdzenie coś jest w porządku, ale ja bym spierdzielał, bo ja nie wiem, co mnie, jakie tu zagrożenia czekać. Ja nie wiem, co tam się robi, będę z wami szczery. Ja nie jestem pro playerem Robloxa. Jeżeli wy jesteście pro playerem Robloxa, napiszcie w komentarzu. Dajcie mi jakieś rady. Może będzie więcej streamów i filmów z Robloxa. Znajdujesz drugie wejście do Heavy. Tylko co teraz? Idę najbliższym przejściem do entrance, idę w stronę respawnu S C P-ków. I teraz ja znam, to jest, wiem o co chodzi. Jest jedno przejście jest... Mm, jakoby obok S C P dziewięćset sześćdziesiąt sześć, a drugim można tak bardziej przez S C P-ki przejść. Ja bym przeszedł obok S C P-ków, bo tam, o ile się nie mylę, może się zrespić jakaś broń albo jakieś przedmioty. Um, znalazłeś kartę poziomu czwartego i Glocka. Karta jest z S L, a Glock jest z Google Grafika pewnie. <laughs> Nie no, K C Kalafior. Kalafior jest w ogóle moim subem na Twitcha, więc wbijajcie sobie na Twitcha, subskrybujcie mnie, followujcie. Od piętnastej do dwudziestej drugiej streamki się zdarzają. Hmm, no właśnie, więc drugą, dłuższą drogą, bo tam są te wszystkie rzeczy. I co dalej? Co dalej? Idę do entrance dołem, wracam do light, idę do entrance, ale górą. Czym się różni dołem, ale góra? Czekaj, jak dołem albo góra? Czekajcie. Nie wiem, o co w tym chodzi. Nie wiem, idę górą. Nie wiem, nie wiem, o co chodzi, że góra albo dołem. Ja wiem, że do entrance są dwa przejścia. Jedno obok lasku S C P osiemset sześćdziesiąt, a drugie po prostu jakoby zwykłe przejście do, do heavy z, z entrance'a. Okej. Spotykasz naukowca, co robisz? Zabijam, zostawiam, pomagam uciec. No ja raczej bym zabił już na takim etapie gry. To nie jest light, w którym można sobie, a pobłażliwie, bo to jest naukowiec, no może się kiedyś spotkamy. Nie, tutaj trzeba już hardkorowo lecieć, bo to jest potencjalny przeciwnik. Yy, także wiecie. Zabijasz go i wypada z niego karta poziomu piątego. Co teraz? Patrzcie, jaki potężny level up. Znalazłem jedynkę, znalazłem dwójkę, trójkę, znalazłem czwórkę i teraz wypada z niego piątka. Potężne level upy tu lecą. Zabijasz go i wypada z niego karta poziomu piątego. Co teraz? Podskoczę jeszcze do zbrojowni, uciekam gate'em A i biegnę do B, wchodzę gate'em A i wysadzam placówkę. Teraz tak, to jest o piątka z S L A. Tak z ciekawości. Ej, zeskanuję ten kod Q R, wiecie? Czekajcie, to może być śmieszne. Eee, dokumenty. Zeskanuję ten kod Q R. Czekajcie. Eee, odpal skaner. Sorry, że taka nieprofesjonalna, ale... No Jezus, co mi zdjęcie robisz? No <laughs> zaczął mi aparat zdjęcie robić. Jak, o, jest skaner, dobra. Ja jestem ciekaw, co robi ten kod Q R. Przepraszam, że tak nagle przerywam odcinek, ale zawsze byłem ciekaw, co robi ten kod Q R.
No skanuj. Czy on jest przycięty? O nie, on jest przycięty, najgorzej. W mojej karcie kod Q R, zaraz wam pokażę, bo też mam kartę. Mam kartę, o, i ten kod Q R, o ile się nie mylę, prowadzi do... A, jest tekst zero zero jeden zero zero jeden zero zero jeden zero zero jeden. To pewnie jest coś w tym języku tam, znaczy języku, w tym ko-, o, pieniądze za donate mi wyleciały. To jest pewnie w tym, w tym, tym kodzie jakimś tam zero-jedynkowym. To się jakoś tam nazywało, no. Dam wam to, nie no, nie wam. Dam, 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 czy dam wam, czy nie dam? Nie dam. Pewnie zapomnę, ale wyszedł taki kod, może kiedyś sprawdzę, co oznacza. Co ja bym zrobił, wracając do quizu, przepraszam za taką przerwę nagłą. Podskoczę jeszcze do zbrojowni, uciekam gate'em A i biegnę do B, wchodzę gate'em A i wysadzam placówkę. Ja bym zrobił tak, ponieważ jakby why not both, jesteśmy klasą D, więc czemu by tego nie zrobić? Mamy o piątkę, jesteśmy gate'em A, więc czemu nie? Wchodzisz do głównego panelu Warheada i odpalasz go. Co teraz? Time to blow up this place. Awaiting activation. Idę do góry i pilnuję windy, czekam, uciekam do wyjścia. No ja bym uciekł, ja bym uciekł, odpaliłbym i po prostu bym się uciekł, bo czemu by nie, bo mam drogę, otwar- drogę otwartą. Jesteś przy gate'cie A, ale za ponad piętnaście sekund będzie respawn. Co postanawia zrobisz? Uciekasz z powrotem do gate'u B, idę do ucieczki, czekam na rozwój wydarzeń. No raczej ja bym... Ej, czemu? Odpowiedź jeden, wracasz do B, ale nagle widzisz tylko napis zabity przez kogoś tam jako M T F. Odpowiedź druga, czekasz na rozwój wydarzeń, kiedy nagle z tyłu wybuchają ostatnie M T F-y. To co ja miałem zrobić? To miałem iść, kurde, do ucieczki? Ojeju. Dobra, czyli teoretycznie najlepsza odpowiedź jest tutaj idę do ucieczki? Lol, czekam na rozwój, to, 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 to skutkuje śmiercią, więc dobra, idę do ucieczki. Uciekłeś i pojawiłeś się jako Chaos Insurgency, a przed tobą był cały oddział twoich. Zostało zabić tych ostatnich M T F-ów. Idę ze wszystkimi do A, zostaje sprawdzić, czy na pewno nikt nie zdoła uciec. Ja bym z... No co? Ja zawsze czekam i sprawdzam i umieram. Stoisz i czekasz, gdy nagle widzisz S C P sto sześć. Mm. Idę ze wszystkimi do A. Idziecie wszyscy i rozpoczynaje się strzelanina. Co robisz? Uciekam z powrotem, wybiegam przed moich, zaczynam strzelać do wszystkich M T F-ów, biegam i strzelam na oślep, biegam z tyłu i strzelam przez moich. Ja bym tak zrobił. Znaczy, o, ja bym zrobił tak, że ja bym wybiegł i bym zaczął strzelać do wszystkich, ale wy tak nie róbcie, ewentualnie bym strzelał na oślep, ale wy tak nie róbcie, jeżeli chcecie wygrywać, to siedźcie gdzieś tam z tyłu i snajpcie. Zabiliście wszystkich M T F-ów, został tylko S C P sto sześć. Czekam, aż przyjdzie, atakujemy gnoja. No atakujemy. No właśnie, no nie, to trzeba być ofensywnym. Brawo, przetrwałeś, udało wam się zabić S C P sto sześć i nastąpił koniec rundy. Ale i tak widzisz napis S C P win, ponieważ one prawie zawsze wygrywają. <laughs> Pewnie tak, pewnie w Robloxie zawsze wygrywają. Tam w akurat W, w, w S L to jest troszeczkę zrównoważone i wygrywają inne klasy, ale w Robloxie te S C P-ki dosyć często wygrywają. No dobra, taki dosyć krótki quiz, mam nadzieję, że wam się podoba. Mówi do was Gabor, przepraszam, że odcinek troszeczkę krótszy. Zróbcie sobie quiz sami, macie go w opisie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Zapraszam do Kalafiora na jego profil na Same Quiz, on jest moim subskrybentem na Twitchu, więc na Twitcha też możecie wbić streamy od piętnastej do dwudziestej drugiej, link w opisie. Do następnego rzeczki. Eluwina, E B E B. Jesteście najlepsi, pamiętajcie. I dzięki za quiz, Kalafior.